Cześć, z tej strony Natalia i witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale, w którym zrobimy sobie wycieczkę do Łodzi. Jak już pewnie wiecie, magazyn naszego sklepu Sweet Planet znajduje się w Łodzi i dzisiaj pojedziemy tam i pokażemy Wam, jakie zmiany zaszły, bo naprawdę zmieniło się sporo.
Tak technicznie, Natalia, to pojedziemy tam jutro, dla widzów to będzie w tym vlogu, ale zaczynamy nagrywać to wieczorem dzień wcześniej, bo wyjątkowo mamy wolny wieczór i w sumie nie wiedzieliśmy, co zrobić, więc stwierdziliśmy, że zaczniemy sobie ten film nagrywać.
Dokładnie, i na dzisiejszy wieczór mamy przygotowanych kilka takich luźniejszych rzeczy, na przykład przetestujemy sobie nowe batony W K Dzik. Poza tym zrobimy sobie unboxing pewnej paczki, którą zamówiłam, pojedziemy do galerii, musimy dokonać zwrotu Karola ciuchów, bo zapakowałam mu paczkę w niedzielę i miał zawieźć i jeszcze tego nie zrobił.
I chyba dzisiaj kończy się termin, nie? Więc jak no. dzisiaj tego nie oddam, to już po ptakach będzie, więc musimy pojechać.
Ale zanim do tego wszystkiego przejdziemy, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, bo do końca tego miesiąca lecimy po trzysta trzydzieści tysięcy subów. Zostawiajcie łapkę w górę, a my się zbieramy i ruszamy. Przyjechaliśmy najpierw do galerii, bo musimy tutaj oddać torbę mojej mamy, którą kupiła na podróż. I tutaj mogę wam zlikować, że w marcu szykuje się kolejny wyjazd, tym razem rodzinny, i mogę zdradzić, że polecimy do państwa, w którym już byliśmy, ale do miasta, w którym jeszcze nie byliśmy.
Spróbujcie zgadnąć w komentarzu, gdzie lecimy. Lecimy właśnie tutaj z Natalii rodzicami, więc też taka mała podpowiedź. No ale właśnie ostatnio jak u nas byli, to dali nam <laughs> w prezencie torbę do zwrotu w galerii, więc idziemy teraz to ogarnąć. I Natalia właśnie, może zobaczymy walizki przy okazji, bo nasza ta największa jest rozwalona.
Ty ją rozwaliłeś, Karol rozwalił wszystkie możliwe zamki już w tej walizce, ja nie wiem.
Jest tylko jeden, to po pierwsze, a po drugie nie powiedziałem, ja nie, kto pytał, kto rozwalił, po prostu powiedziałem, że jest rozwalona, więc nie wchodzimy w szczegóły, idziemy to oddać i zobaczymy walizkę.
Ty też rozwaliłeś. Oddaliśmy już torbę, walizek żadnych fajnych nie było, ale Karol już jest gdzie?
W Sizerze jesteśmy, bo e, idąc właśnie oddać walizkę, zauważyłem, że e, tutaj Natalia ostatnio nie byliśmy, jak robiliśmy zakupy, a tu jest fajny Sizer, bo jest dużo rzeczy, więc...
Tak, więc koniecznie trzeba było wejść.
A tak tylko na szybko przyjdziemy.
Widzowie, ja już powoli tracę nadzieję, czy uda nam się wyjść z tej galerii, bo Karol ciągle wchodzi do kolejnego sklepu i przed wejściem mówi, to już ostatni obiecuję, a później mówi, no po cichu dopowiadałem przedostatni.
Byliśmy w Sizerze, potem byliśmy w Piku, potem byliśmy w Levisie, teraz jesteśmy w H and M-ie i nic, rozumiecie? Nie da się nic znaleźć, więc poddaję się, Natalia. Miałem chcicę, żeby coś kupić sobie, ale, ale nie ma co.
To może, Karol, pójdziemy na kawę do Starbucksa, bo jakiś czas temu ja miałam taką ochotę na moją lodową kawę, a jeszcze kaszlałam i Karol mi nie pozwalał kupić.
No nie pozwalałem, bo chora byłaś, ale teraz już nie kaszlesz, więc możemy iść i no przynajmniej to kupimy w, te, w tej galerii. W ogóle widzowie, jak wam się podoba Natalia w kitce, bo Natalia nie chce związywać włosów, a mi się tak podoba, jak ma związane, w końcu coś innego.
Tak puszuję za...
Ja tak puszuję, że szok, dajcie znać.
Mamy w końcu moją wymarzoną kawkę, tak chciałam ją wypić już od dawna, ale co ciekawe, pani zapytała, czy chce, żeby w środku były kawałki czekolady i nam dodała, i to jest jakaś nowość dla nas.
No właśnie, nie piliśmy, nie? Nigdy z czekoladą.
Nigdy, więc jestem ciekawa, czy będzie lepsze. Uwaga! Ej, mega fajne z tą czekoladą, taki posmak zostaje, taka...
Ale to jest czekolada taka y, kruszona, czy jaka?
Ona jest taka zmielona. Mega fajne.
No ciekawa jest, ale Natalia gardło będzie nas bolało sto procent zawsze po tym, jak to wypijemy, boli nas gardło, więc ja już mam taką taktykę, że zanim przełknę, to trzy sekundy trzymam sobie w buzi, żeby wiecie, trochę to, trochę to nagrzeć, no.
Okej.
Jak się czujesz z tym, że jutro o tej godzinie będziemy na magazynie ogarniali <laughs> nasz sklep, a za godzinę mniej więcej, bo no tak około dwudziestej pierwszej jutro odpalamy live'a na TikToku Sweet Planet.
Jestem na to gotowa. Ostatnio nie byłam gotowa, bo nie byłam przygotowana, że będzie aż tak dużo ludzi. Nie?
No właśnie, bo...
Myślałam, że będzie dwieście osób, a nie cztery tysiące, czy nawet pięć.
Tak.
Bo już możemy zdradzić, że jutro idziemy do naszego magazynu, żeby tam trochę poogarniać, żeby porobić, e, ponagrywać shortsy i TikToki, ale też jedziemy zrobić drugiego live'a, bo pierwszy mega wam się podobał, było ponad pięć tysięcy osób, robiliśmy chyba trzy godziny do pierwszej w nocy, więc e, teraz się trochę lepiej przygotujemy, będziemy mieli też powerbanka, żeby telefon nam nie padał i no powinno być git.
I tyle osób pisało do nas, kiedy zrobimy kolejnego live'a, więc stwierdziliśmy, że pojedziemy i zrobimy. I co ciekawe, chciałam jeszcze właśnie nawiązać do tych shortsów, bo ostatnio Karol wam nagrywał, że TikTok idzie nam super, a shortsy nam nie idą w ogóle. I to, co ostatnio stało się z naszymi shortsami, przychodzi ludzki...
Czekaj, po, po, pokażę, to nie ma co gadać, ja pokażę. Jak widzicie, YouTube nagle sam z siebie zaczął tak promować nasz kanał, że Sweet Planet ma już prawie dwadzieścia jeden k subów. I spójrzcie na ten wykres. O, patrzcie, jak to szło, mniej więcej tutaj, gdzie była ta <laughs> pozioma kreska, mówiłem wam, że no, TikTok jest chyba lepszy, ale mniej więcej, o, jak widzicie, od początku roku y, YouTube zaczął nam te shortsy pompować i no, dziennie robiliśmy nawet prawie czterysta tysięcy wyświetleń. Aktualnie nasze Sweet Planetowe shortsy mają tak, sto sześćdziesiąt pięć tysięcy, sto dziewięćdziesiąt cztery, tutaj osiemdziesiąt sześć, o, jakoś słabo. <laughs> Kiedyś mówiliśmy, że to super, ale teraz to jak widzicie w porównaniu z pozostałymi słabo, bo no, na przykład ten ma pięćset dziewięć tysięcy, ten ma sześćset trzydzieści dziewięć tysięcy, więc no to jest niesamowite. YouTube jak chce, to też potrafi wybić. Kurde, widzowie, pojawił się pewien problem, bo myślałem, że bawię się jakimś papierkiem z kieszeni po prostu, jakimś, nie wiem, paragonem czy czymś, a okazało się, że to jest nasz bilecik parkingowy i uwaga, chwila prawdy, Natalia myśli, że coś z tego będzie. Zadziała czy nie?
Nie zadziała w życiu.
Musi, patrz, uwaga.
Karta uszkodzona.
O nie. <laughs> Czekajcie, jeszcze jedna próba, Natalia, wyprostowałem jeszcze bardziej, może teraz się uda.
Nie ma opcji.
No niestety.
Ale Karol, możemy po prostu wyjechać, bo tutaj jest ten czytnik tablic czy coś, tylko on średnio działa zawsze.
No tak. No on działa tak mniej więcej raz na pięć razy. Sczytuje nam tablicę, więc nie wiem, czy damy radę.
Ja się denerwuję, jak musi ten bilecik wkładać.
I pytanie, czy my nie byliśmy godzinę, bo po godzinie to już i tak trzeba płacić.
Czekaj. dziewiętnasta dziewięć wjeżdżaliśmy.
Aha, to mamy cztery minuty, Natalia, <laughs> dawaj szybko.
Podjeżdżamy, chwila prawdy.
Uwaga, otwórz się, błagam.
Chyba się nie otwiera, Karol. To zawsze nie działa tutaj jak musi. O, patrzcie, tam jest ten czytnik do rejestracji, który jak widzicie nie działa.
Czekaj, cofnę. Ty, może tutaj Natalia zadziała, uwaga. Karta uszkodzona, dobra, czekaj, dzwonię.
Chyba nikt nie odbiera.
Mogłem sprawdzać teraz.
Jest, pani nam sprawdziła i otworzyła szlaban. Jesteśmy uratowani, Karol.
Mamy to, Natalia, dwie minuty przed, <laughs> przed czasem.
Ale to, że mamy swój sklep, nie oznacza, że nie możemy testować polskich nowości sklepowych i...
Jak nie, Natalia? No co ty? Nie reklamujemy nic, już konkurencja to jest, nie no. Śmieję się, widzowie, oczywiście to nie jest tak, że wiecie, my teraz będziemy wam mówili, że jemy tylko rzeczy z naszego sklepu czy coś.
Tak. No i właśnie przyjechaliśmy po te nowe batony dzika, wyglądają one fajnie.
Wyglądają fajnie, dużo ludzi pisało, że są drogie i faktycznie trochę kosztują, ale odkąd mamy na sklep, to też inaczej patrzymy na to, nie, Natalia?
Tak. Na przykład kiedyś chcieliśmy zamówić sneakersy proteinowe i one były tak drogie, że stwierdziliśmy, że ich nie bierzemy, bo musielibyśmy je wystawiać właśnie za bardzo dużo, nie?
To chyba piętnaście czy szesnaście złotych musielibyśmy sprzedawać, więc no stwierdziliśmy, że to jest zdecydowanie za dużo, chociaż były bardzo ciekawe. Tutaj też jest baton proteinowy, podobno ma spoko skład, więc no swoje kosztować musi, ale zaraz spróbujemy i zobaczymy właśnie, jak smakuje. Nie, no nie wierzę, widzowie, znowu nie ma parówek Peacock Pure z Lidla, naszych, tak, ulubionych.
Od dwóch tygodni próbujemy je kupić. Dajcie znać, co się dzieje z tymi parówkami.
Tak, tutaj też są jakieś parówki z szynki, ale my zawsze byliśmy w takim pure, takim jakby naturalnym opakowaniu, no.
W takim opakowaniu jakby. Tylko że parówki.
Ale od dwóch tygodni ich nie ma i dajcie, jak, jak coś wiecie, to napiszcie, czy będą te parówki Peacock Pure, czy nie, bo <laughs> nie możemy ich dostać.
W żadnym Lidlu.
Dojechaliśmy już do domu i czas przetestować tego batona. I to jest w ogóle baton o smaku śmietankowym w czekoladzie mlecznej bez dodatku cukru.
W ogóle szacun dla warszawskich koksów, bo bardzo prężnie się teraz rozwijają, co chwilę jakieś nowe produkty i w ogóle, więc...
Co chwilę jakieś nowe smaki napojów i ja ostatnio miałam wafle.
Ta.
Po odcinku nam zostały jakimś i one są naprawdę dobre, te serowe.
Znaczy mi te wafle akurat nie do końca smakowały, tobie bardzo smakowały, ale...
Tak, ja zjadłam całą paczkę.
No właśnie, ale zobaczmy jak ten baton.
Ma taką trochę gumową konsystencję. Powiem wam, że jest ciekawy. Po pierwszym gryzie pomyślałam sobie, że jest taki sobie, ale im dłużej się go gryzie, tym jest lepszy smak.
Od jednego do dziesięciu.
osiem. Jest to coś zupełnie innego, zupełnie inny smak batona. Posmakuj.
Znaczy my też nie jemy proteinowych, nie? Więc nie mamy za bardzo odniesienia.
Taki fajny, gumowy. No musisz posmakować.
O Jezu, jaki...
To taki dziwny, nie? Jak się go gryzie. Taki inny zupełnie.
Mega dziwna konsystencja, faktycznie tak jakby, jakby trochę guma, nie?
Mhm. A ty się, Karol, dziwiłeś, czemu tak długo go gryzę?
Okej, jest smaczny, ta konsystencja jest taka trochę nietypowa, dziwnie się go je. Jest niby bez dodatku cukru, ale trochę słodki jest, nie?
Jest słodki, no.
Nie no dobry, nie jadłbym go raczej na co dzień, ale no jest to coś innego, takie siedem na dziesięć bym dał.
No dobra, baton przetestowany, więc czas na unboxing mojej paczki, o której wam mówiłam na wstępie. I w ogóle to jest paczka z Laurelli. Ja tą markę mega lubię, ale jakoś nigdy nie mogę stamtąd nic kupić, bo zawsze coś mi nie pasuje.
No właśnie, czekaj, jak ty ją lubisz, skoro nic z niej nie masz ostatecznie?
No lubię Laurellę jako markę, bo mega mi się podoba, jak ją prowadzą, mega podobają mi się te ciuchy, ale jak przymierzam na sobie, to zawsze wydaje mi się, że źle w nich wyglądam.
Okej, no tutaj <laughs> to waży z piętnaście kilo, więc jest szansa, że tym razem coś znajdziesz dla siebie, tylko Natalia, nie możemy chyba za długo gadać, bo ten film już teraz trwa pewnie z dziesięć minut.
Nie, ja pokażę po prostu rzeczy, które będę zostawiała, tak mi się wydaje. Tak najlepiej.
Okej, no właśnie, bo jutro jeszcze jedziemy do Łodzi, nie? Przypominam, to będzie w tym vlogu, więc żeby ten film nie trwał pół godziny, to może tylko wybra- wybrane rzeczy.
Mieliśmy nagrywać rzeczy, które tylko zostawiam, ale przymierzyłam pierwszy sweterek i mi się on mega podoba, a Karol mówi, że jest średni, więc widzowie, dajcie znać w komentarzu, co myślicie o różowym sweterku. No dobra, przymierzyłam wszystkie te rzeczy i powiem wam, że ja nie wiem, co jest ze mną nie tak, ale ja we wszystkim wyglądałam źle. Jedyną rzeczą, w której wyglądałam całkiem spoko, był ten pierwszy sweterek i chyba go zostawię, chociaż tak jak mówiłam, dajcie znać, czy spoko w nim wyglądam, ale ja nie wiem, te rzeczy tak mi się podobają. Jak je oglądam, to mi się podobają, jak je wyciągam, to mi się podobają, a jak zakładam, to wyglądam w nich kompletnie tragicznie. Z racji tego, że jutro rano wyjeżdżamy do Łodzi i że ten film musi wpaść na mój kanał w sobotę, to chyba pójdę sobie pomontować tą część, którą nagraliśmy i chyba już nic więcej nie będziemy dogrywali, bo jeszcze nagramy w Łodzi, a wydaje mi się, że ten film i tak trwa całkiem długo. Chociaż widzę, że Karol tutaj biegnie właśnie, nie wiem po co.
Czekaj, czekaj! Z racji tego, że w dzisiejszym odcinku mamy content sklepowy i właśnie Natalia, my chyba przez ostatnie cztery filmy nic o sklepie nie mówiliśmy, nie?
Długo nie mówiliśmy, no.
Długo nie mówiliśmy, bo wiecie, no nie chcieliśmy was męczyć e, tym contentem sklepowym, ale właśnie skoro dzisiaj do tego sklepu będziemy jechali, to pokażę wam coś jeszcze związanego z tym sklepem, e, co przed sekundą obejrzałem. A mianowicie Maksiu z ekipy Jawora dostał dzisiaj od nas paczuszkę, w sensie ta paczuszka przyszła już do nich e, wcześniej, ale pewnie tyle nagrywałem, że dopiero dzisiaj otworzyli i zresztą posłuchajcie sami.
I mamy, <laughs> haha, wiedzieli, takisy. Ja uwielbiam, kocham takisy.
Ja też to zgarnę przy okazji.
<laughs>
Ej, te batony wyglądają dobrze.
Dobra, zaraz zobaczymy co i jak.
Dziękujemy, Karol, super jesteś.
Dziękujemy, Karol, tak.
I Natalia owszem też. E, tak, fajne, fajnie, fajnie.
No, generalnie chciałem wam to pokazać, żeby powiedzieć wam, że kurde, bardzo miło ze strony Maxia i w ogóle ze strony Pawła i Oli, bo to, jaką oni nam, wiecie, zrobili reklamę tak naprawdę za darmo, to no coś, coś pięknego. My, wysyłając paczki znajomym, nigdy nie prosimy o to, żeby oni cokolwiek stawiali.
Tak, mówimy, że jak chcą, to mogą coś stawić, ale że, że nie oczekujemy nic w zamian, nie?
Nie, nawet nie mówimy. Mówimy, żeby po prostu sobie zjedli prywatnie, a i tak, Paweł z Olą wstawili, Maksiu wstawił, więc...
No, byliśmy w szoku, na przykład Manojek z Gabi sami siebie zamówili dwie paczki.
No... Tak, więc no jesteśmy mega wdzięczni, że wiecie, nawet mimo tego, że na przykład z Pawłem i Olą no już nie mamy takiego kontaktu jak kiedyś, to no w takiej sytuacji, wiecie, sami z siebie chcą nam pomóc, bardzo to doceniamy, więc oni tam już mają dożywotnie darmowe paczki ze Sweet Planet. Jak kiedyś będziemy mogli, to oczywiście się odwdzięczymy, jeśli to oglądacie. Ale dobra, to już było wszystko, co chciałem powiedzieć. Teraz Natalia idzie montować ten film i co, Natalia, widzimy się rano?
Tak, widzimy się rano, no.
Dobra, to w takim razie do jutra.
No dzień dobry, witamy was kolejnego dnia. Jak widzicie, my jesteśmy już w garażu, mamy tutaj wszystkie nasze rzeczy i tak jedziemy na jeden dzień, chociaż wyglądamy, jakbyśmy jechali na jakąś imprezę rodzinną, bo mamy taki pokrowiec na ubrania, nie? Jakbyśmy tam mieli jakieś cukierki, garnitury, a tam są ciuchy do nagrywania shortsów po prostu.
Ale i tak jest progres, bo wzięliśmy naszą średnią walizkę, nie największą, więc... Yy...
Jest luz w niej w środku.
No i zobaczcie na to, widzowie, mój, mój prezent dla Natalii świąteczny, czyli kosmetyczka, pierwszy raz używana, duża, co?
Duża, jeszcze zostało mi wolne miejsce, to dlatego, że nie brałam dzisiaj dużo kosmetyków, nie? Ale jak będziemy jechali na tydzień na wakacje, to będzie idealna.
Dobra. Idealnie teraz musimy się pakować i jechać do Łodzi, ale zanim do Łodzi, to musimy jeszcze pojechać w pewne miejsce.
Tak, bo musimy odebrać nowe naklejki i karteczki, bo już nam się skończyły, a nadal dorzucamy je do paczek.
Tak, więc to musimy ogarnąć, bo to mamy dzisiaj do odebrania w drukarni właśnie w Gdańsku, potem z tej drukarni jedziemy do Łodzi, no i dzisiaj też poza akcją w magazynie zobaczycie e, Larę i Kari, nie?
Chyba tak, ale to raczej późnym wieczorem, albo jutro rano.
No właśnie, bo nie wiadomo jak to wszystko wyjdzie, ale dobra, pakujemy się i jedziemy.
No dobra, mamy to. Nasze karteczki odebrane i naklejki. Trochę to waży chyba, co, Karol? Po twojej minie tak widać.
Ty, no powiem ci, że tak z dwadzieścia kilo to lekko to waży, ale dobra, chowamy to.
Pamiętam, jak pierwszy raz zamawialiśmy te ulotki, znaczy nie ulotki, tylko karteczki i naklejki, nie wiem czemu mówię ulotki, bo z drukarnią kojarzą mi się ulotki. To zadzwoniliśmy wtedy do pani i zapytaliśmy, czy zmieszczą nam się one do auta, bo chcieliśmy je przewieźć, a pani mówi, no zależy jakie to duże auto, nie? A my później patrzymy, to takie małe paczuszki przyszły.
Czekaj, ale ile ich powinno być? pięć tysięcy, nie?
Tak.
A, dobra, jest dwa i pół, dwa i pół, pięć tysięcy, pięć tysięcy naklejek, więc mamy to i możemy jechać.
No dobra, my już powoli dojeżdżamy do Łodzi i zanim pojedziemy na magazyn robić live'a, to wpadniemy jeszcze na chwilę do Przyjemności. Jak już pewnie wiecie, Przyjemność jest to restauracja Rafała i Sylwii i podobno podrasowali zimową herbatkę i my jako eksperci od zimowych herbatek pojedziemy sprawdzić, czy faktycznie jest lepsza. Przy okazji przetestujemy sobie jakieś tiramisu, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale mają oni tam pięćdziesiąt rodzajów, a my posmakowaliśmy tylko trzy, więc Karol, dzisiaj bierzemy trzy inne niż ostatnio.
Tak, no.
No, ale mamy tam jeszcze jakieś pół godziny drogi, więc widzimy się na miejscu. No dobra, dojechaliśmy już na miejsce i spójrzcie, herbatka serio się zmieniła. Tutaj w ogóle był jakiś syrop. Mieliśmy różne gadżety. W sumie dorzucę sobie jeszcze.
No właśnie, tutaj Natalia wszystko sobie sama dorzuciła. No o, patrz, aż się, aż się wylewa, tyle tego jest.
Tak od serca.
A, no ewidentnie widzowie tutaj Mały upgrade'ik herbaty zimowej wleciał.
Ja już posmakowałam herbatkę i powiem wam, że czuć zmianę. Wcześniej była dobra, ale teraz jest jeszcze lepsza. Jest taki fajny malinowy posmak, ten rozmaryn. Ja w ogóle lubię, jak jest dużo gadżetów i ja...
No właśnie, to jest dużo dodatków teraz, nie?
Tak, i ja nawet siedząc w domu sobie robię takie herbaty. Wczoraj montowałam film i też sobie robiłam właśnie tak samo, robię pomarańcze i goździki i do tego rozmaryn.
To no te gadżety robią robotę, więc... A ja jeszcze nie piłem, ale pewnie jak Natalia mówi, że dobra, to musi być dobra.
I w ogóle zamówiliśmy zestaw degustacyjny tiramisu. Wzięliśmy sobie z borówkami, kremem i miętą. Wzięliśmy z Kinder Bueno.
I jeszcze nad Kinder Bueno wzięliśmy delicję, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale poza tiramisu są też bruschetty i dla osób, które piją wina, są też specjalne wina z beczki, więc jeśli jesteście koneserami, to koniecznie wpadnijcie i przetestujcie, a my czekamy teraz na tiramisu.
No i przyszło nasze tiramisu, powiem wam, że wygląda mega ładnie. Nie wiem w sumie, które będzie najlepsze. Wydaje mi się, że to, ale w sumie Kinder Bueno też może być niezłe.
<laughs> Wszystko może być niezłe. No dobra, musimy testować Natalię i ułożyć to jakoś w rankingu.
Pokaż, jakiego ładnego drinka bezalkoholowego dostałeś.
Patrzcie na to.
Mega. Ja w ogóle muszę posmakować, bo ja uwielbiam malinowe rzeczy. Jaki dobry, no mega.
Ja nie wiem, czy on jest w karcie, Natalia, czy oni nie zrobili nam spoza karty takiego, ale...
Nie wiem, ale jest mega pyszny.
O, widzisz, my nie pijemy win, więc musieli <laughs> kombinować.
Jesteśmy już po testach i powiem wam, że borówkowe dla mnie jest numer jeden, Kinder Bueno numer dwa, a Delicja numer trzy.
Nie, to dla mnie Kinder Bueno, czyli to środkowe numer jeden, delicja numer dwa, a borówkowe numer trzy, ale zdania ekspertów są po podzielone.
No więc jeśli chcielibyście przetestować takie dobre tiramisu, albo jeżeli lubicie wina, to zapraszamy was do przyjemności, która znajduje się w Łodzi.
No, a my idziemy teraz jeść, bo <laughs> jestem głodny po, tym, po tej trasce.
No dobra, my już wyszliśmy ze środka, teraz kolejnym punktem naszej wycieczki jest dom Rafała i Sylwii. Tam nagramy pewnie jakąś Kari, zobaczymy. Ona pewnie znając życie będzie tutaj biegła do aparatu, bo zawsze jak wyciągamy kamerę, to on od razu biegnie.
Od razu. No, zobaczymy, jak Lara urosła też, bo trochę jej nie widzieliśmy.
No i później około dziewiętnastej będziemy jechali na magazyn, żeby się przygotować. Na pewno musimy skleić kartony, no i będziemy odpalili live.
I pokazać, co się zmieniło, Natalia, przede wszystkim, bo widzowie czekają. Tu, wiesz, w tytule pewnie jest, że wielkie zmiany na magazynie, a jeszcze nic nie pokazaliśmy, więc spokojnie dzisiaj wszystko zobaczycie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. No jest i ona, jest i ona.
Patrzcie, jak Kari tutaj głupiejemy. Jak zawsze przyjeżdżamy, to Kari chce się bawić. Patrzcie, jaka głupawka.
No dobrze, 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 dobrze. Hej, nie, nie.
<laughs> Chodź tutaj, Karunka. Ona mi stopy gryzła przed chwilą. O, spójrzcie, co Kari <laughs> wyprawia. A tutaj Karol zabawia młodą miśkiem, który czyta alfabet, tak?
No a jak? A, no uczymy się alfabetu właśnie w wieku, w wieku pięciu miesięcy.
Jak wam idzie?
Dobrze, super, super jest.
Kari, chodź tutaj. No i w końcu dojechaliśmy na magazyn i ja przeżyłam szok, ile mamy towaru.
Ja też, widzowie, patrzcie, co tu się dzieje w tym magazynie, no tyle rzeczy to jeszcze nigdy nie mieliśmy. Natalia, my serio, musimy szukać nowego magazynu, bo jeszcze trochę mi się tutaj nie pomieścimy z tym wszystkim.
No. Ale skoro jesteśmy na magazynie, to pokażemy wam kilka nowości, które się pojawiły i kilka powrotów, bo na przykład wrócił wasz ulubiony popcorn i ma taką fajną edycję limitowaną, takie opakowanie całkiem inne.
Jak widzicie, jest to Design Edition i faktycznie jest e, zupełnie inaczej zapakowany ten popcorn, w sensie ma, wiecie, inną grafikę, ładnie to wygląda, trzeba przyznać.
Ładnie, no. Kolejną nowością są żelki Scooby-Doo i tutaj w ogóle w środku jest dziesięć paczek. Możemy to otworzyć w sumie i pokazać, jak to wygląda.
Tak, no dawaj.
Tak to wygląda po otwarciu i robimy test, Karol?
Robimy, dawaj, otwieramy, bo tego jeszcze nie jedliśmy, to przyjechało dzisiaj. Ej, w sumie spoko, że są te małe paczki, bo wiesz, jak nie masz ochoty jeść Jakby całego takiego pakowania, to bierzesz sobie jedno takie i wcinasz.
Mmm, są takie mega gumowe, takie klejące.
Okej. No i faktycznie są takie, mm, taką inną, no inną konsystencję mają, ale dobre.
Mega klejące.
No coś innego.
Mamy też, jak widzicie, takie nowe gumy Airheads i mamy je w dwóch smakach. Tutaj są jedne, a tutaj są drugie o smaku arbuzowym i wy w ogóle uwielbiacie smak arbuza.
Tak, wszystko co arbuzowe to schodzi, nie?
Tak, od razu.
Dzisiaj też, jak widzicie, pojawiła się dostawa niebieskich takisów. To też jest, słuchajcie, produkt hitowy. Dosłownie, no chyba najszybciej się sprzedają, nie? Te takisy, Natalia, od początku naszego sklepu, ta musimy ciągle domawiać.
Ciągle je domawiamy. <laughs> Mamy też na przykład nowy smak mogu mogu, bo jest to smak truskawkowy.
Tak, tego też nie mieliśmy, to też jest nowość, wzięliśmy tutaj ładnych parę kartonów. Tak chodzę i sprawdzam, co jeszcze się pojawiło. Teraz jesteśmy zatowarowani bardzo mocno, więc ciężko się w tym wszystkim połapać. Oreo knoty były. Kurde, Natalia, chyba z nowości tyle. Bardzo dużo rzeczy powracało. O J Straussy wróciły. Tutaj wróciła cała paleta Samyangów, ale jeśli chodzi o magazyn, to w sumie tyle. Po prostu, jak widzicie, jest tego całe mnóstwo i wszystko znajdziecie na stronie, ale chodź, Natalia, idziemy pokazać teraz nasz nowy system do pakowania, bo to jest naprawdę spora zmiana.
Duża zmiana. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak byliśmy tutaj ostatnim razem, to był tylko jeden stół, teraz już mamy takie podwójne.
Tak. Teraz są dwa stoły, bo potrzebowaliśmy więcej miejsca.
Mamy też nowe krzesła, które są o wiele wygodniejsze i teraz tak przyjemnie się siedzi.
Tak, bo tutaj kupiliśmy dla pracowników, nie? Żeby było im wygodniej. Co prawda nie narzekali, ale stwierdziliśmy, że nie, no trzeba kupić lepsze krzesła, bo...
No jednak siedząc, wiecie, tyle czasu, no to jednak wygodniej jest na takim krześle niż na takim zwykłym, nie? Składanym plastikowym. I tutaj największa zmiana, mamy tablety i skanery.
Tak jest, słuchajcie, mamy tablety. Na to nie patrzcie, to jest przeciwwaga po prostu, żeby, <laughs> żeby uchwyt się dobrze trzymał, to będzie trzeba ogarnąć, ale to ma nie wyglądać, tylko to ma działać, a działa naprawdę dobrze. I właśnie teraz zróbmy może testowe zamówienie, żeby pokazać, jak teraz działa, bo mamy cały system nowy, nie?
Dobra, ale nie wiem, czy podołamy, Karol.
Właśnie, my też tego nie robiliśmy jeszcze, ale ogarniemy.
Wzięliśmy zamówienie do skompletowania, mamy nasz wspaniały wózeczek i jedziemy na część magazynową.
Ale y, tak, tylko to też tam się zmieniło, Natalia, tego też nie pokazywaliśmy. Mamy, jak widzicie, już teraz zdjęcia, mamy tutaj ładnie wszystko pozaznaczane, jeśli chodzi o ilość, już teraz się, no nie da pomylić.
Tak. Szczerze mówiąc, te karteczki zmieniły się już chyba z dwadzieścia razy, zanim doszliśmy do tej wersji.
Tak, <laughs> to prawda, ale w sumie nawet jeśli teraz się pomylimy, to potem to jakby zweryfikujemy, ale to zaraz zobaczycie. Patrzcie, jedzie pani prezes z wózeczkiem elegancko po magazynie. My teraz będziemy kompletowali to zamówienie, nie będziemy wam pokazywali wszystkiego po kolei, bo...
O, i oczywiście co jest? Taki syr.
Takisy, <laughs> no właśnie, bo to nie ma sensu, zaraz pokażemy wam, jak już wszystko uzbieramy.
Mamy całe zamówienie skompletowane, więc teraz jedziemy do naszego tableta.
No dobra, nasze zamówienie jest już na stole do pakowania i tutaj zaczynają się największe zmiany. Mamy po pierwsze skaner, tego też na filmach chyba nie pokazywaliśmy i pierwsze co robimy, to tym skanerem skanujemy kod kreskowy, o, na kartce. Po zeskanowaniu kodu z kartki, jak widzicie, na tablecie pojawia się całe zamówienie i teraz musimy po kolei zeskanować rzeczy tak jak w normalnym sklepie. Czyli przykładowo bierzemy takis, Natalia skanuj i uwaga, jak widzicie w tym miejscu takisy zostały odznaczone, więc mamy pewność, że jest to już po prostu, wiecie, dobrze wybrane. Robimy to samo dalej z kolejnymi rzeczami i fajne jest to, że tutaj, słuchajcie, nie trzeba myśleć. Po prostu wyciągacie z koszyka, skanujecie i jak widzicie, te rzeczy się odznaczają, ale gdyby okazało się, że coś jest nie tak, na przykład, że wzięliśmy chipsy, których no w tym zamówieniu, wiecie, nikt nie kupował, to Natalia spróbuj zeskanować. Uwaga!
O, jak widzicie, wyskakuje błąd i mamy informację, że ten produkt nie został znaleziony w bieżącym zamówieniu.
Dzięki temu mamy pewność, że nie będzie żadnych pomyłek w zamówieniu.
Tak, bo nawet...
Rzeczy są sprawdzone.
Nawet jak ktoś, wiecie, któryś nasz pracownik źle skompletuje to zamówienie, to tutaj przy skanowaniu to wyjdzie, więc nie ma opcji, że do was dojdzie coś, czego nie zamawialiście, albo coś po prostu w złym smaku, nie? Dobra, prawie wszystko mamy, ostatni jelly strosik i proszę bardzo, mamy, jak widzicie, zamówienie spakowane. Tutaj jest taki fajny pasek, który pokazuje, że wszystkie produkty zostały, jak widzicie, prawidłowo wybrane, zeskanowane i zapakowane. Teraz klikamy w tą ikonkę kuriera, ale tego nie możemy pokazać, bo wyskoczą dane osobowe tego, kto zamawiał. Wybraliśmy gabaryt i teraz z tej etykieciarki powinna wysunąć etykieta. O, teraz oczywiście do paczki, o, sypiemy niebiesko-różowy skropak, tutaj też jest kod kreskowy na karteczkę z naszymi podpisami, więc dorzucając tę karteczkę do każdego zamówienia, nasi pracownicy też muszą, słuchajcie, zeskanować ten kod, bo inaczej no nie będą mogli wydrukować etykiety.
Ale w ogóle, Karol, a propos skropaku, to my mamy teraz takie zapasy.
No właśnie.
Mamy teraz takie olbrzymie wory. Wcześniej mieliśmy takie mniejsze, takie X X X L.
Tak, teraz mamy... Bez kitu mamy zapasy tego skropaku, ale jak widzicie, Natalia już teraz yy, zakleja karton, naklejamy etykietę, no i zamówienie prawidłowo zapakowane. Teraz dzięki temu, że mamy te tablety i że mamy cały ten system, to nie ma opcji, że będziemy się mylili, więc yy, wszystkie zamówienia powinny dochodzić do was już prawidłowo. Rzadko w ogóle były jakiekolwiek błędy, czasami wiadomo się zdarzyło, ale no teraz pracownicy tak naprawdę nie muszą za bardzo myśleć, tylko skanują i system sam pokazuje, czy wszystko jest dobrze skompletowane.
No i wiecie, my się tak ekscytujemy tymi zmianami. Dla wielkich przedsiębiorstw pewnie to jest nic, ale jak my zaczynaliśmy od zera, bez żadnego doświadczenia, to dla nas to są naprawdę takie przeskoki, że szok.
No właśnie. Ale widać to też po jakby naszej wydajności, że teraz jesteśmy w stanie pakować dużo więcej zamówień niż przed wprowadzeniem tego systemu, bo no wiecie, my tam wszystko weryfikujemy, nie, jak to idzie, więc tempo naprawdę jest teraz dużo większe, no i dobrze, bo tych zamówień też jest coraz więcej i powoli się już nie wyrabialiśmy.
Tak. Tak. Ale teraz na szczęście nadążamy i właśnie, Karol, a propos niewyrabiania się, to musimy złożyć kartony, bo zaraz nie będziemy mieli gdzie pakować przesyłek z live'ów.
Znaczy z live'a, Natalia, nie z live'u, bo robimy jednego, już nie, nie szalejmy, ale jest jak widzicie dziewiętnasta czterdzieści pięć, o dwudziestej pierwszej chcielibyśmy zacząć, a póki co mamy tylko tyle złożonych kartonów, więc idziemy chyba, Natalia, składać, co?
No dobra, udało nam się złożyć całkiem sporo kartonów. Jak widzicie, zrobiliśmy tutaj takie wieże i teraz odpalamy live'a na TikToku. Ja w ogóle zmieniłam stylówkę, w razie czego jakby było mi gorąco, bo zawsze tak biegamy, że <laughs> ledwo się wyrabiamy ze wszystkim.
Tak.
No i zaczynamy.
Zobaczymy, Natalia, czy tym razem TikTok też nam tak wypuszuje live'a, że będzie pięć tysięcy osób, bo może być różnie.
Serio, no właśnie.
Ta, może być albo pięć tysięcy, albo pięćdziesiąt.
No dobra, widzowie, jesteśmy po live'ie. Karol tutaj dokłada ostatnie kartony. Było nieźle, zapakowaliśmy, o, tyle.
To wszystko. No było grubo, jest dwadzieścia po północy, robiliśmy ponad trzy godziny live'a, więc... Mi, mi słychać? Już głos mi trochę wysiada, nie?
No, wysiada ci.
Więc Natalia, na dzisiaj chyba z magazynu tyle. Pokazaliśmy zamówienia, zrobiliśmy live'a, jutro to jeszcze przyjeżdżamy nagrywać TikToki, ale teraz jedziemy do domu, bo po pierwsze jesteśmy padnięci, trzeba ten film zmontować i ja bym jeszcze zjadł kolację, ale właśnie, pokaż jeszcze zdjęcie, które Sylwia wysłała w trakcie live'a.
Tak, no. Jesteśmy padnięci już, no.
W międzyczasie, jak Natalia szuka zdjęcia, żeby wam pokazać, to zwróćcie uwagę, że na live'ie otworzyliśmy te oto niebieskie takisy. Często pytacie, co w nich jest takiego szałowego, że czemu ludzie tak to zamawiają, ale spójrzcie, jak one wyglądają. Normalnie mają niebieską posypkę, one trochę barwią język, ale no to jest ich urok.
Ale w trakcie live'a Sylwia wysłała nam zdjęcie, gdzie śpi Kari i oczywiście śpi gdzie?
Tak, zgadliście, w naszej walizce, proszę bardzo.
Standard, nie?
To jest klasyk, tutaj w rogu sobie Kari śpi, pewnie Natalia teraz też tak jest, bo to było zdjęcie sprzed godziny, ale podejrzewam, że niewiele się zmieniło.
Klasyk. A mi się, Karol, wydaje, że mogła się zmienić jedna rzecz.
No.
Wzięła stamtąd skarpetki.
Bez kitu, bo tutaj na zdjęciu jeszcze były całe, ale...
Tak, jeszcze leżały, było je widać za siatką.
Już pewnie są wyjęte i po, porozrzucane po całym domu, ta.
Nie, dokładnie. Ale Karol, wystarczy tego gadania, zwijamy do domu, co?
No, jedziemy na chatę i nie kończymy chyba jeszcze dzisiaj, może coś się wydarzy, więc poczekajmy i najwyżej skończymy jutro rano.
No dobra, witamy was <laughs> kolejnego dnia. Oczywiście wzięliśmy kamerę i kto przyszedł?
O.
Karuncia, tak.
Ona jest niesamowita.
Ale w ogóle ja pokażę wam, co Kari wczoraj zrobiła wieczorem.
Tak, dobrze się nie żegnaliśmy wczoraj, bo oczywiście wieczorem Kari się odpaliła i... Kari, powiedz, co robiłaś. A, nic, tak? Teraz <laughs> niby nic, okej.
Uwaga.
Spójrzcie na to, złodziej skarpetek w akcji. Patrzcie, jak poszliśmy się kąpać, jak Natalia poszła się kąpać, to Kari od razu wzięła moją brudną skarpetkę po całym dniu, to jest masakra Kari. Ja powiedziałem, że wytrzymała, ale generalnie, o, siedziała, <laughs> siedziała sobie tak skarpetką w buzi, no. To jest nie, nieprawdopodobne.
I co ciekawe, to nie tylko wczoraj wieczorem ją wzięła, dzisiaj rano cały ranek chodziła z tą skarpetką. Do nas do łóżka, do salonu, wszędzie z nią chodziła.
Tak, właśnie jeszcze a propos nocy, Kari w nocy tak się przepychała, Kari z tobą się nie da spać, naprawdę, ty jesteś taka ciężka i ona się pcha bardziej niż ty, serio.
Jezu, strasznie, no. I ona jak wejdzie, <laughs> o, jak tak się, o, właśnie tak jak chodzi w nocy, to aż tak ja się budzę i tak w szoku jestem, co się dzieje w ogóle, nie?
O. Ta, no właśnie, ale dobra, Natalia, chyba tutaj już możemy kończyć.
Tak. Mieliśmy dzisiaj wracać do Trójmiasta, ale chyba plany uległy lekkiej zmianie, bo Karol coś wymyślił, ale powiemy wam o tym w kolejnym odcinku.
Tak, bo jeszcze nie wiadomo, czy na pewno to zrobimy, ale no jest szansa, że jednak dzisiaj do domu nie wrócimy.
Ale na tym będziemy kończyli ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał. Wbijajcie też na Sweet Planet, bo jest kilka nowych rzeczy, które wam już pokazywaliśmy w tym filmie.
I jest nowy system, żeby szybciej was obsługiwać.
Zostawiajcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym.
Nara.